To jest ważne paru powodów. Wy jesteście trzecią klasą, a nie pierwszą, więc ja mam nadzieję, że ja Wam nie muszę mówić, jak ważne jest święto 11 listopada i dlaczego dla Polaków jest najważniejszym świętem państwowym. Przy tej okazji cieszymy się, że udało się wtedy odzyskać niepodległość. Cieszymy się, że teraz jesteśmy wolni. I to jest jakby jedna sfera. Druga sfera to od czasu do czasu powinniśmy chociaż sekundę pomyśleć o tym którym tę wolność zakończamy, dzięki którym możemy teraz w wolności żyć, bo bez nich mówilibyście pewnie po rosyjsku bądź po niemiecku i byłoby troszeczkę inaczej. A dla Was wszystkich ma to przedstawienie jeszcze dodatkowy wymiar. Dojdzie dzisiaj absolwenci na pierwszej lekcji, bo w ich szkołach z okazji 11 listopada, kiedy wychodzi mowy wierszy, wiesza się gazetkę i na tym się wszystko kończy. Każdy w każdym razie nie wiem do jakich szkół traficie, ale jest to niewątpliwie Wasze ostatnie 11 przedstawienie z okazji 11 listopada, da, listopada grane przez nas dla Was. I tam jest bardzo dużo Waszych kolegów i koleżanek, którzy często w środę siedzimy od 15 do 19, bo to się tak wydaje, że te 20 minut to wyjdą i powiedzą, ale wszystko trzeba wyćwiczyć. Nie wiem, jak jakim pójdzie, są trochę stremowani, część jest chorych, część zbiła temperaturę, żeby grać. Wszyscy przyszli, za co jestem im ogromnie wdzięczna. E, mam nadzieję, że po pierwsze, będziecie słuchać w ciszy chyba, że będziecie się śmiać, bo są i takie momenty e, i e, pożegnacie ich oklaskami, podziękuję im za tę pracę. Proszę bardzo, zacznijmy. Serdecznie zapraszam na przedstawienie z okazji 11 What did the No przepraszam do panią się Przepraszam. Przeszliśmy właśnie do sali, w której jest zgromadzono pamiątki historyczne, poświęcone ostatnim latom naszej państwości. Możecie tutaj zobaczyć, gdzie eks. <laughs> Przejdźmy do tego. No już, jak wiadomo, o dwóch rozbiorach, które były w tej... e, Pierwszy raz był w 1772 roku, a drugi, a drugi w... był ja. A wy co, jak zwykle nic Was nie interesuje? Co to jest? już nie. nie widzę tego nic. Macie słuchać Pani przewodniczki. A Wy? E, proszę Pani, bo ja uważam, tylko to mnie jakoś. Przepraszam, usypia. Ja to już tam było śpiło. Proszę natychmiast zacząć słuchać. Czy mogłaby Pani opowiadać dalej? Młodzież, już opanowałyśmy, a moją grupę to bardzo interesuje. Bardzo ładnie, że chociaż część z was na podstawowe fakty. A wracając do drugiego rozbioru, który był, wie? jak wiadomo, w 1793 roku, po czym próbowałem... te Najmądrzejsze, a co, ty myślisz, że trza fajna jesteś? Szokuj się! <laughs> Próbował radowania polskich, podjął jeszcze tę kościuszko w 1794 roku. Po nieudanym tylko w tym powstaniu, po powstaniu. Czym... Po czym? Po czym? Może po prostu nauczyć się na pamięć? Oni wieczorami będą się drzećli do łóżka, po czym czytają pierwszy rozdział, drugi rozdział, trzeci rozdział. Ile razy mamy czas? Uwagę! To też... Bo my, proszę pani, w okresie dojrzewania potrzebujemy bardzo dużo snu. No. To ja uprzejmie nie podziękuję, moja praca samej nie ma najmniejszego sensu. Więc tutaj nie, nie płacą za przekrzykiwanie młodzieży. Jak tak ma dalej być to? To ja wychodzę. No pięknie się popisaliście. Nawet do muzeum z wami wyjść nie mogę. Zdejmę ten kaptur. Skoro was historia wasza nic nie obchodzi i nic o niej nie wiecie, to dajcie posłuchać innym. A wy co z tego, że jesteście, dziwą, skoro nic nie słuchacie, nic was nie obchodzi? Boże, proszę pani. pan nie mówisz. Boże, proszę pani, jesteśmy w wolnej Europie. Europa bez granic, euro, nowe porządki. Po co to trucia? Byś coś wiedział o swojej historii. Właśnie, to ciągle ta przeszłość. To było dawno temu. Tego już za wiele. <grywa> Książką od wieków i czegoś takiego jeszcze nie słyszałam. Znosić tego niepodobna. Wasze słowa sprawiły, że przekroczyłam granicę czasu. Zawołam innych z portretów z innych sal. Wyobraziliście nas jak nigdy do. Panie Leopoldzie, Panie Leopoldzie! Znosić tego niepodobna, ale? A my wszystko z żoną słyszeliśmy, kochanie. Może dziadek? Babcia? Wyglądają jak mój dziadek i babcia. Przecież dziadek z babcią zostali w domu. Nawet mi śniadanie dali. Dziadek? Prapra-dziadek raczej. A to twoja praprababcia Marynia. To mój praprawnuk? Boże dziecko, jak ty wyglądasz? Co ci się z włosami zrobiło? I to ma być krew z mej krwi? Jeszcze w dodatku mówi, że go nic przeszłość nie obchodzi. Moja przeszłość? Nasza przeszłość. Siadać! Siadajcie, moi drogie panie. Może przyniósłbyś dla nas krzesła. Tego odmłodzieńca się tu waga. Nie było? Nie byłoby was w Europie, bo Polski by nie było. Nie noczylibyście się w Unii, bo nie byłoby naszego kraju, a jest dzięki przeszłości. Jest, bo pokolenia naprawiały to, co niszczyły rozbiory. Zobaczcie więc tę przeszłość. Imperatorowa i państwa osiemne przywrócą spokojność obywatelom naszym. Przed wolnej woli dziś rezygnujemy z predencji do i polskiej korony. Nieszczęśliwie zdarzona w pełni selekcja podążyła do chaosu oraz stanu zniszczenia. Pieczorowiność nasza na nim się nie przyda. Świadczymy z całą żadliwością naszego imię. Cofnęliśmy się daleko, bo do 1795 roku, roku trzeciego rozbioru, król abdykował. Zdradziliśmy wykonczanie. No właśnie. I co dalej? Przetrwaliśmy, bo z pokolenia na pokolenie wierzyliśmy w te słowa. się Nauczymy się razem bardzo ważnego polskiego wierszyka. Kto ty jesteś? Polak mały. Jaki znak twój? Orzeł biały. Gdzie ty mieszkasz? W Wiedzystęli. W jakim kraju? W polskiej ziemi. Czym ta ziemia? Mołoczyzno. Czym zdobyta? Kwiat i Czy ją kochasz? Kocham szczerze. A w co wierzysz? Polska Polskę wierzę. Pięknie. A ja z pokolenia na pokolenie żegnam tych, którzy szli, aby walczyć o niepodległość. Bo Polacy nie poddawali się. I wciąż na nowo próbowali wywalczyć wolność. Jak w 1830, gdy nocą w listopadzie w Warszawie rozległy się okrzyki Dobroni! I wybuchło powstanie listopadowe.